Cześć, jestem Sylwia.
Cześć, jestem Kamil.
Od dwunastu lat jesteśmy małżeństwem, mamy trójkę dzieci. Gospodarstwo rolne prowadzimy od pięciu lat.
Gospodarujemy na osiemdziesięciu pięciu hektarach, z czego sześćdziesiąt pięć hektarów to są grunty własne. Zajmujemy się produkcją mleka, jak również uprawiamy zboża ozime, kukurydzę na kiszonkę i kukurydzę na ziarno. Część płodów rolnych jest wykorzystywana w gospodarstwie, to co zostaje jest sprzedawane.
W dwa tysiące szesnastym roku gospodarstwo przejęliśmy od rodziców Kamila. Wtedy było to czterdzieści pięć hektary, w międzyczasie dokupiliśmy kolejnych dwadzieścia.
Do tej.
W gospodarstwie mamy podział obowiązków, każdy zajmuje tutaj jakieś swoje miejsce. Ja z Kamilem i jego mamą, y, rano doimy krowy, wieczorem robię to już tylko z mężem. W międzyczasie tutaj teściowa jeszcze pomaga przy oporządku jałowizny. Poza tym zajmuję się odpojaniem cieląt. W ciągu dnia zajmuję się domem i dziećmi, we wszystkim pomaga mi mama Kamila. Prowadzę również dokumentację gospodarstwa.
A ja wspólnie z tato zajmujemy się uprawą roli. W tym roku wspólnie z Sylwią podjęliśmy decyzję o zakupie nowego ciągnika. Na początku ciężko mi było wybrać markę. CLAAS y, miał tylko dwadzieścia procent szans, ale tutaj dealer, dealer z Kontraktusa przywiózł mi ciągnik na testy i okazało się, że jednak y, sprawdził się. Sprawdził się w stu procentach. Ciągnik kupiłem razem ze zgrabiarką, dwukaruzelowo Claasa. Zakupione maszyny bardzo mi pomogły w pracy, usprawniły. Ciągnik kupiłem po to, żeby nie było tyle tego przepinania maszyn. To dużo czasu zajmuje. A tak samo i razem ze zgrabiarką kiedyś grabiłem trzy dni łąki, teraz to jestem w stanie zgrabić przez jeden dzień. No wiadomo, no więcej czasu mam dla żony, dla rodziny, więcej czasu mogę poświęcić tutaj dla pracy w gospodarstwie.
To teraz możesz mi wieszak zamontować w szafie.
Będzie zrobione.
Nowy ciągnik użytkuję już sto motogodzin. Jestem pozytywnie zaskoczony tym ciągnikiem. Myślałem, że, że to jest mały, pomocniczy ciągnik, a widzę, że radzi sobie i w ciężkich pracach. Tak jak tu widać było na zdjęciach, radzi sobie z, z beczkowozem dwanaście tysięcy litry, jak również trzymetrowym kultywatorem. Ciągnikiem zwoziłem po żniwach zboże do hali, teraz wywoziłem na sprzedaż, także w transporcie mile mnie zaskoczył i spalaniem. Po dwóch miesiącach użytkowania tego ciągnika zamówiłem większy ciągnik, ciężejszy, sześciocylindrowy, tej samej marki.
Większość prac wykonuję ja tym ciągnikiem. Nie spodziewałem się, że, no, że CLAAS będzie taki no, komfortowy, nie? No bo i naprawdę silny jest, silny, bardzo dobra widoczność z kabiny, naprawdę nie trzęsie, nie rzuca, chociaż nieraz no, te drogi mamy różne. Ale nie spodziewałem się, że CLAAS będzie, będzie się na Claasie pracować tak. No naprawdę jestem zadowolony z tego ciągnika.